Tego nikt się po Ibiszu nie spodziewał. Takie zdjęcia z byłą żoną. Krzysztof Ibisz, pięćdziesiąt dziewięć lat. Zamieścił na Instagramie swoje zdjęcie z drugą żoną, Anną Nowak-Ibisz, pięćdziesiąt osiem lat. Wspominając dawne czasy, gdy poznali się na warsztatach dla młodych talentów Jana i Haliny Machulskich. Jak wiadomo, w przeszłości różnie się układało między byłymi małżonkami, jednak z czasem stali się dla siebie najlepszymi przyjaciółmi. Anna Nowak-Ibisz i Krzysztof Ibisz rozstali się piętnaście lat temu. Po rozwodzie bywało między nimi różnie. Krzysztof Ibisz i Anna Nowak-Ibisz, tak się poznali. Z czasem jednak byli małżonkowie doszli do wniosku, że, zamiast pielęgnować żale, lepiej pozostawić w pamięci szczęśliwe chwile. A takich w ich wspólnym życiu nie brakowało. Poznali się na zajęciach teatralnych, prowadzonych przez Halinę i Jana Machulskich. W programie Magdy Mołek w roli głównej Nowak-Ibisz wspominała ten czas z rozrzewnieniem. Jak ujawniła, z jej strony to była miłość od pierwszego wejrzenia. Mieliśmy wtedy po szesnaście lat. To było w Teatrze Ochoty, w ognisku Teatru Ochoty, które prowadzili Machulscy. Pamiętam do dzisiaj, jak on przyszedł, stanął na schodach, ja spojrzałam. I koniec, to jest ten. Ponownie spotkali się na studiach w Państwowej Wyższej Szkole Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi. Jak wspominała Nowak-Ibisz w rozmowie z Mołek. Pewnego dnia stanął na korytarzu i powiedział, kiedy będzie znowu taki czas, że ja nie będę nikogo miał i ty nie będziesz nikogo miała i znowu będziemy razem. Ja tak popatrzyłam na niego i pomyślałam, osioł. Przecież ja nigdy z tobą nie będę. Anna Nowak-Ibisz i Krzysztof Ibisz zbudowali przyjaźń na gruzach małżeństwa. Stało się jednak tak, jak Krzysztof przepowiedział. W dwa tysiące piątym roku wzięli ślub, a kilka miesięcy później urodził się ich syn Vincent. Niestety, po czterech latach zaczęło się coś psuć. Jak ujawniła Nowak-Ibisz, rozstanie wisiało w powietrzu, jednak była kropla, która przepełniła czarę goryczy.
On powiedział, że odchodzi. Była inna kobieta. Początkowo wydawało się, że w przypadku tej pary czas nie zaleczy ran, jednak z czasem udało im się na nowo zaprzyjaźnić. To właśnie Nowak-Ibisz wspierała Krzysztofa w trudnych chwilach po śmierci taty. Po kilku wspólnie spędzonych świętach znajomi prezentera zaczęli się zastanawiać, czy się aby za nią jeszcze nie zejdą. Po rozstaniu z Patrycją Madejską w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku Ibisz nabrał zwyczaju wpadania z niezapowiedzianymi wizytami do domu byłej żony i ich wspólnego syna Wincenta. Podobno doszło nawet do tego, że zaczęli się wzajemnie zapraszać na niedzielne obiady. Krzysztof Ibisz wspomina dawne czasy. Ostatecznie Ibisz poślubił Joannę Kudzbarską, z którą dochował się dwojga dzieci, w tym upragnionej, po narodzinach trzech synów, córeczki. Nowak-Ibisz zamieściła wtedy wyjątkowy wpis. Marzenia się spełniają, słowa są niepotrzebne. Skarbie maleńki, wiesz jak na ciebie czekaliśmy, ile zakładów było o to, jaką datę wybierzesz na swoje urodziny. Twój brat Vincent chodzi dumny jak paw. Mam siostrę, mam siostrę, powtarza. W miniony weekend Krzysztofowi Ibiszowi i Annie Nowak-Ibisz, z okazji wydania książki Świat Machulskich. Biografia rodzinna zebrało się na wspomnienia w studiu Halo, tu Polsat. Na Instagramie prezentera ukazało się zdjęcie z tego spotkania, opatrzone komentarzem. Dziś wspominaliśmy moment naszego poznania w miejscu dla nas wyjątkowym, ognisku teatralnym państwa Machulskich. Nasza przyjaźń trwa do dziś. Pod wpisem pojawiły się pełne życzliwości komentarze ze strony zachwyconych fanów. Miło popatrzeć na szanujących się ludzi. Takie relacje to skarb. Gratuluję tak poukładanej relacji. Miło popatrzeć na ludzi, dla których wspólny szacunek to normalna rzecz. W dzisiejszych czasach niestety, w tego typu relacjach to rzadkość.